Niech będzie pochwalony Pan Jezus. Zapraszam Was, kochani, do dzisiejszego Lectio Divina. Słowo, które dostajemy, jest słowem przepięknym. Chciałbym dzisiaj pochylić się z Wami nad obydwoma czytaniami, to znaczy nad Starym i Nowym Testamentem. Pozwolę sobie przeczytać obydwa te czytania, ponieważ one są bardzo ze sobą powiązane, a dzisiaj dotknęły mnie bardzo osobiście i tym osobistym doświadczeniem. Przepraszam, jeśli wyjdę gdzieś może dość osobiście, ale chcę się tak z wami podzielić po to, żeby być może kogoś z was dotknie to słowo, może komuś pomoże. Z Księgi Rodzaju. Gdy Abraham miał 99 lat, ukazał mu się Pan i rzekł do niego: Ja jestem Bóg Wszechmogący, służ mi i bądź nieskazitelny. Potem Bóg rzekł do Abrahama: Ty zaś, a po tobie twoje potomstwo przez wszystkie pokolenia zachowujcie przymierze ze mną. Przymierze, które będziecie zachowywali między mną i wami, czyli twoim przyszłym potomstwem jest takie: wszyscy mężczyźni mają być obrzezani. I mówił Bóg do Abrahama: Żony twej nie będziesz nazywał imieniem Saraj, lecz imię będzie jej Sara. Błogosławiąc jej, dam ci z niej syna i będę nadal jej błogosławił, tak, że stanie się ona matką ludów i królowie będą jej potomkami. Abraham upadł na twarz, roześmiał się, pomyślał sobie bowiem: czyż człowiekowi stuletniemu może się urodzić syn? Albo czy 90-letnia Sara może zostać matką? Rzekł zatem do Boga: oby przynajmniej Izmael żył pod twoją opieką. A Bóg mu na to: ależ nie. Żona twoja Sara urodzi ci syna, któremu nadasz imię Izaak. Z nim też zawrę przymierze, przymierze wieczne z jego potomstwem, które po nim przyjdzie. Co do Izmaela wysłucham cię, oto błogosławię mu, żeby był płodny i dam mu niezmierne licznie potomstwo. On będzie ojcem 12 książąt, narodem wielkim go uczynię. Moje zaś przymierze zawrę z Izaakiem, którego urodzi ci Sara za rok o tej porze. Wypowiedziawszy te słowa, Bóg oddalił się od Abrahama. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus zeszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto zbliżał się trędowaty, upadł przed nim i prosił go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. A Jezus rzekł do niego: Uważaj, nie mów nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich.
Tak jak wam powiedziałem, słowo piękne, bo słowo, które gdzieś ujmuje moje serce dzisiaj, które mi, myślę, dzisiaj niesamowicie też pomaga. Pierwszą rzeczą, o której chcę powiedzieć i zacznę od może Ewangelii, bo jest człowiek wykluczony. Jest człowiek, który przeżywa swoją samotność, jest człowiek ostatni, jest człowiek, który jest człowiekiem z marginesu, to jest trędowaty i on dzisiaj nas uczy modlitwy. On uczy nas dzisiaj, jak staje się przed Bogiem. No właśnie, jak staje się przed Bogiem? Czytamy ten fragment Ewangelii i widzimy, że Jezus zszedł z góry, idą za nim wielkie tłumy, zbliża się trędowaty i uwaga, to słowo przecudnej urody, upadł przed nim i poprosił go. Zanim cokolwiek powie, zanim poprosi, upadł przed Bogiem. To jest gest prostracji. To jest gest, w którym człowiek obejmuje ziemię, kiedy kładzie się na ziemi, kiedy ją przytula po to, żeby powiedzieć: Panie, oto jestem ja. Jestem jak proch na wietrze. Bez Ciebie nie znaczę nic. Ale jeśli Ty chcesz, to staną się w moim życiu cuda. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego to jest tak ważne, kochani? Bo zwłaszcza w moim życiu kapłańskim ten fragment, ten moment jest bardzo mocny, ponieważ my jako kapłani w dniu święceń, konsekracji i zaczynamy życie kapłańskie od tego bardzo ważnego znaku, od znaku prostracji. W momencie, kiedy kładziemy się krzyżem i kiedy cały Kościół modli się do Boga o dar konsekracji, o dar Ducha Świętego. Dlaczego to jest tak ważne? Bo my w dniu święceń mówimy tak: Panie, bez Ciebie nie jestem w stanie uczynić nic. Znaczy ja pójdę w misję, ale najpierw jest ten gest. Sam z siebie znaczy tyle. Znaczy tyle, co proch na wietrze. To znaczy nic. Uwaga, to nawet nie znaczy troszeczkę. To nawet nie znaczy ociupinkę. To znaczy naprawdę nic. Bez Ciebie, Boże, nie jestem w stanie uczynić nic. I tak to jest w naszym życiu kapłańskim, przynajmniej w moim życiu jest tak, że kiedy próbuję coś po sobie, po swojemu robić, kiedy wydaje mi się, że potrafię jednak coś uczynić sam z siebie dobrego, zazwyczaj kończy się tym, że muszę szybciutko biec do spowiedzi. Beze mnie nic nie możecie uczynić i ta przepiękna modlitwa prostracji. Zobaczcie, człowiek, który jest ostatni, człowiek, który jest wyłączony ze społeczeństwa, człowiek, który nie ma prawa zbliżyć się do ludzi, dzisiaj staje się nauczycielem naszej modlitwy. Pan, dzięki temu, że Pan jest z nim, Pan go wywyższa i czyni go nauczycielem naszej modlitwy. On nas uczy, jak mamy się modlić. Teraz, dlaczego to jest tak ważne? Dzisiaj mój kolega, z którym żyję obok, z Kolumbii, cieszymy się bardzo, ponieważ zdał egzamin Zdobył licencjat. Jest to radość, myślę, nasza wspólna, ponieważ przyszliśmy tutaj na parafię obydwaj mówiliśmy innymi językami. On mówił po hiszpańsku, ja mówiłem po polsku i byliśmy tutaj naprawdę bardzo biedni przez te 2 lata. I mamy obydwaj to doświadczenie tego, że świętujemy dzisiaj. Tutaj zrobię wtręt mały, dlaczego nie było mnie tyle czasu na kanale, ponieważ rzeczywiście raz, że Pan Bóg dawał doświadczać różnych sytuacji, historii, ale też chciałem się przygotować w tym ostatnim etapie dobrze do zdania egzaminów, do zaliczenia ostatniego etapu tych studiów licencjackich. Dlaczego o tym mówię teraz, kochani? Ponieważ też mi was brakowało. Kochani, cieszymy się dzisiaj z bratem Henrykiem, z Henrym. Cieszymy się bardzo tym jego licencjatem, ale obydwaj sobie zdajemy sprawę z tego, że rzeczywiście bez tego pierwszego gestu dzisiaj nas by tu nie było, nie byłoby właściwie nic. Że przyjechaliśmy tutaj rzeczywiście bardzo słabi. Kiedy chodziliśmy na studia, słuchaliśmy naszych współbraci, którzy są z Italii, to my wobec nich byliśmy tacy, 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 tacy malutcy. I teraz dlaczego wam o tym mówię, kochani? Bo Pan Bóg, a teraz już mówię o moim życiu też, Pan Bóg daje doświadczać mi w moim życiu bardzo wiele takich momentów, w których czuję się ostatni, w których czuję się bardzo, nie wiem, czasami właśnie samotny, w których czuję się bardzo, tak jak ten człowiek może gdzieś właśnie trędowaty. Gdzieś Pan Bóg daje doświadczać w moim sercu tych wszystkich rzeczy. I kochani, dzisiaj patrząc na to wszystko przez pryzmat tych 2 lat, bo były to rzeczywiście to czas piękny. To był czas wzlotów i upadków, był czas, kiedy pojawiały się jakieś góry, ale był czas, kiedy pojawiła się również w tym czasie mojego pobytu tutaj ogromna, ciemna dolina. Ale dzisiaj mogę też powiedzieć, że był to czas i wtedy, kiedy było dobrze, ale wtedy, kiedy też było już ciężko, że był to czas błogosławiony, w którym Pan Bóg był z nami cały czas, w którym jedyną rzeczą, która mogła nam pomóc, która mogła mi pomóc, to była ta rzecz. Przypominać sobie ten gest prostracji. Panie, ja jestem nikim. Kiedy trzeba było się położyć po prostu na podłodze i powiedzieć: Panie, jeżeli Ty nie pomożesz, to nic z tego nie będzie. I rzeczywiście dzisiaj mogę powiedzieć, że to, co się wydarzyło ostatnio, jest wielkim cudem. Ja to tak widzę w moim życiu. Pan jest dobry, Pan błogosławi. Kochani, dlaczego o tym mówię ciągle? Bo chcę dzisiaj, dzieląc się dzisiaj z wami tym świadectwem króciutkim, chcę wam pokazać, że Pan Bóg rzeczywiście jest wierny, że Pan Bóg rzeczywiście jest wielki. Naprawdę piękna jest ta lektura z Ewangelii, ale też lektura ze Starego Testamentu, z Księgi Rodzaju. Nie wiem, czyście zwrócili, bo Tak w Ewangelii, tak w Starym Testamencie dzisiaj jest ten sam gest. Abraham, upadłszy na twarz, roześmiał się, potem sobie pomyślał, czyż człowiekowi stuletniemu może się urodzić syn? Oczywiście, że się nie może urodzić, ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I Abram upada na twarz przed Bogiem, ale jest jednocześnie to słowo przecudnej urody, że on się roześmiał. Co to znaczy ten śmiech Abrahama? To nie jest śmiech, że on śmieje się z Pana Boga, że on patrząc na swoje życie szydzi z czegokolwiek. To jest śmiech człowieka wolnego. On rozłożony już na ziemi mówi: Panie, jeśli Ty nie pomożesz, to się nie wydarzy, ale jeśli Ty chcesz, to te rzeczy się wydarzą, to się stanie. Kochani, to samo stało się w życiu tego trędowatego. Panie, jeśli chcesz. Nie wiem, czy dzisiaj sądzicie, że uzdrowienie, czasami my tak myślimy, że uzdrowienie jest rzeczą konieczną, że Pan Bóg powinien nas uzdrowić. Jedną rzeczą, którą wam życzę i którą sobie też życzę, bo to jest, myślę, sztuka, to jest to, o co się modlił Salomon. Panie, daj mi serce, które słucha, bo od tego zaczyna się rozeznanie. Naprawdę jest sztuką w życiu duchowym umieć rozeznawać, mieć lew shomea, czyli serce słuchające. Od tego się wszystko zaczyna, rozeznanie duchowe. Bez rozeznania duchowego słuchamy czego? Zazwyczaj tego, co nam się podoba, tego, co jest takie, nie wiem, co nam się wydaje, że jest dla nas dobre, tu i teraz. Czasami rozeznanie duchowe nas prowadzi gdzieś zupełnie indziej. Pokazuje, że w nocy ciemnej, pokazuje, że w cierpieniu, w depresji nagle jest obecny Bóg, który przenosi nas na swoich ramionach i prowadzi nas do domu Ojca. Kochani, po tych 2 latach też mogę powiedzieć, że Pan Bóg, pomimo tych wszystkich różnych wzniesień i upadków i dolin, także w moim życiu, jeśli kiedyś Pan Bóg da, to gdzieś będziemy, myślę, że gdzieś bardziej, czy poznamy się, czy jeszcze bardziej będziemy się dzielić tym, co się wydarzyło w przeciągu tych 2 lat, ale chcę powiedzieć, że Pan Bóg był obecny. Gdzie był obecny? Właśnie był obecny we wspólnocie, w której mieszkam. Był obecny w tysiącach ludzi, których poznaję. Był obecny w was, którzy wiem, że słuchacie tych komentarzy i czasami gdzieś coś tam napiszecie. Czy w mailu, czy w jakimś... Pan Bóg był obecny, Pan Bóg się uśmiechał. Uśmiechał się Pan Bóg przez gesty waszej życzliwości. Jestem świadom, że dzisiaj jestem tutaj i że skończyłem ten etap tylko i wyłącznie dzięki temu, że Pan Bóg postawił na mojej drodze ludzi dobrej woli, za co wam dzisiaj, już teraz bardzo z całego serca dziękuję. Bo chcę wam powiedzieć, że wasza obecność w moim życiu była tą obecnością miłującą Boga. Nie wiem, czy tak się czujecie, że przez was mówił Pan Bóg. Jeśli się tak nie czujecie, to wierzcie mi na słowo. Tak jest, przez was działał Pan Bóg.
Pan Bóg działa w taki sposób najprostszy. Czasami jest nam trudno, kiedy przychodzi noc ciemna, kiedy przychodzi trąd, ale ważna jest jedna rzecz, mieć serce, które rozeznaje. Ja wiem, to nie jest proste. Też przychodziły wiele razy zwątpienia w moim życiu kapłańskim. Wiele razy w życiu nie wiedziałem, dokąd iść kompletnie i myślę, że nadal jeszcze muszę wiele pytać. Tak jest. Ale serce, które pyta, serce, które słucha. Panie, czego chcesz? I Panie, jeśli chcesz. Bo to jest, myślę, ważne. Panie, jeśli chcesz. Zobaczcie, ten człowiek nie modli się, Panie, musisz mnie uzdrowić. Przecież trąd to jest tak okropna choroba. On mówi, Panie, jeśli chcesz, dlaczego? Bo on gdzieś w sercu myślę, że wie, że w tym trądzie może być błogosławieństwo, że w tym trądzie mogą być uśmiechnięte ludzkie twarze, że w tym trądzie mogą być otwarte ludzkie ramiona. Każdy z nas doświadcza jakiegoś trądu w swoim duchowym życiu. Bądźmy ostrożni. Zanim poprosimy Pana Boga o to, żeby go zabrał, zechciejmy popatrzeć, prośmy Pana Boga bardziej o łaskę, żebyśmy zobaczyli, czemu ten trąd służy. Żebyśmy zobaczyli wszystkich ludzi, którzy stoją obok, których Pan Bóg stawia, bo Pan Bóg działa przez znaki, wydarzenia i przez Słowo Boże. Konfrontujmy swoje życie ze Słowem Bożym i patrzmy na ludzi, których Pan Bóg stawia na drodze. To tyle, kochani, dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Bardzo rzadko, nie? To robię na kanale. Bardzo rzadko też chyba dzielę się swoimi osobistymi doświadczeniami, ale dzisiaj podpowiada mi serce, ponieważ to słowo bardzo mnie uderzyło. Ta modlitwa prostracji, ta modlitwa leżenia krzyżem na ziemi, ta modlitwa, Panie, bez Ciebie nie jestem w stanie uczynić nic, ale jeśli Ty chcesz. Życzę Wam, żebyście mieli takie serce wolne. Życzę Wam, żebyście mieli serce słuchające. I życzę Wam, żebyście stawali przed Panem, nie, żebyście leżeli przed Panem Bogiem i żebyście powtarzali, Panie, jeśli Ty chcesz, bo wtedy będą dziać się prawdziwe cuda. Z całego serca Wam błogosławię. Za chwilę idę, bo będziemy świętować zdany egzamin księdza Henry'ego. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.